Microfono, per favore.
Jest włączony, tak? Jest. Dobra polityka wymaga przywództwa, zdecydowania, ale wymaga także zdolności do krytycznego wycofania się, do krytycznej opinii w sprawie swoich działań, do krytycznej rewizji swoich poczynań. Myślę przede wszystkim o tej części posiedzeń, tej części obrad szczytu, która będzie dotyczyła pakietu klimatycznego. Jestem głęboko przekonany, że pakiet klimatyczny w obecnym kształcie obciąży gospodarkę europejską, obciąży nadmiernie gospodarkę europejską, a szczególnie gospodarki tych krajów, które nie miały szansy na modernizację, tych krajów, które korzystają z tradycyjnych źródeł energii. I jestem, szczerze powiedziawszy, bardzo zdziwiony, że pan komisarz Katainen nie przedstawił precyzyjnych poglądów w tej sferze i nie wykazał zdolności do zawiązania realnego kompromisu. Obawiam się, że właśnie taki kompromis, rzeczywisty kompromis jest potrzebny podczas szczytu, dlatego że Europa nie może brać na siebie zbyt wielkiego balastu, ciężaru opłat emisyjnych. Nie może brać na siebie tego ciężaru, dlatego że musi myśleć o swoim rozwoju. I mam nadzieję, że szczyt przyniesie w tej sprawie decyzje racjonalne i mówię otwarcie, zabrakło mi w wystąpieniu przewodniczącego Rady i pana komisarza Katainena precyzyjnych słów w tej sprawie. Dziękuję bardzo.
Now for the answer in name of the European Commission, the Vice President Katainen. You have the floor.
Mr. President, thank you very much, dear colleagues, for this debate. It was very wide-ranging, touching upon various issues on the agenda of the